Ej, bo zawsze się zastanawiam, po co my te skrzydełka montujemy? Przecież to nic nie daje. No, a po co są spoilery w samochodach? No, nie wiem. No, żeby zarąbiście wyglądało i żeby przeciwnik na sam widok był wysrany. Dobra, nie gadaj, zakładaj. Tymczasem w obozie szwedzkim. Ty, no po co oni te skrzydełka zakładają? Przecież to nic nie daje. Nie wiem, Stefan, skup się. Jak będzie zwycięstwo, każdemu dają podwyżkę. Chodźmy, wygrajmy i wracajmy z tej zapadłej dziury do domu. Ale mało tych Polaków. To będzie krótka piłka. Łatwo pójdzie z tym hakiem czy tam chodnikiem. Chodkiewiczem, idioto. Bitwa przedstawiona powyżej to bitwa pod Kircholmem, gdzie trzykrotnie więcej Szwedów zostało rozgromionych przez husarię. Jednak piękne czasy się skończyli i rozpoczęły się lata pięćdziesiąte siedemnastego wieku. Po wojnie trzydziestoletniej Szwecja zyskała wysoką pozycję dookoła Bałtyku. Po wojnie została im duża armia i pusta kasa królewska, więc mieli do wyboru dwie opcje. Albo zmniejszyć armię, albo znaleźć jakiś kraj, złupić go doszczętnie i w ten sposób zachować armię. Szwedzi długo się nie zastanawiali, jednak wtedy znowu pojawił się dylemat. Polska czy Rosja? Teoretycznie Polska bardziej by się opłacała, bo wtedy dostęp szwedzki do Bałtyku znacznie by się poszerzył. Rosja wydawała się wtedy mocniejsza, ale później sprawy potoczyły się trochę inaczej. Widzicie, w Polsce była taka kraina zwana Zaporożem, albo Dzikimi Polami, albo z racji, że ten obszar leżał u kraju Rzeczpospolitej, nazywany był Ukrainą. Ukrainę zamieszkiwali Kozacy, czyli ludzie z Litwy, Polski, z Rosji, z Turcji, no ogólnie wszystko. Tacy to byli ludzie i Sejm pomyślał se, że w sumie fajnie byłoby mieć ich po swojej stronie, więc ustanowili rejestr kozacki. Rejestr kozacki to taka lista kozaków, których Rzeczpospolita wykorzystywała jako żołnierzy. I jak taki kozak dostał się do rejestru, to był ustawiony do końca wojny. Ponieważ magnatom w Sejmie nie starczało na nową willę, pomniejszali rejestr i mniej kozaków mogło cieszyć się żołdem. No i w końcu rejestr tak zmalał, że kozakom przestało się to podobać. Najbardziej nie podobało się to takiemu jednemu Bohdanowi Chmielnickiemu, Dlatego zaczynał przekonywać innych kozaków do powstania przeciwko Polsce. Powstańcy mieli po swojej stronie kozaków, świetnie wyszkolonych, obeznanych ze sztuką wojenną i zaznajomionych z technikami bojowymi, oraz Tatarów, którzy swego czasu stworzyli prawie największe imperium w historii świata. Polacy posiadali swoją słynną ciężką kawalerię, skrzydlatą husarię. Czyli wychodzi na to, że obie strony dysponowali najlepszymi środkami militarnymi w Europie. A teraz zobaczmy, co z tego wyjdzie. Powstanie rozpoczęło się w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym roku i kozacy szybko zdobyli przewagę, zajmując bardzo dużo terytorium Rzeczpospolitej. Wielki hetman koronny Mikołaj Potocki uznał, że kozaków jest niewiele i że ogólnie są słabi. Mimo wszystko przegrał w bitwie nad Żółtymi Wodami i w bitwie pod Korsuniem. Wtedy Polacy się ogarnęli i odnieśliśmy wielkie zwycięstwo w bitwie pod Konstantynowem. Jednak potem z kolei kozacy się ogarnęli i znowu przegraliśmy w bitwie pod Piławcami i rozpoczęło się oblężenie Lwowa. Okazało się, że mieszkańcy nie lubią być oblegani, więc zapłacili okup i oblężenie się skończyło. Ale za to rozpoczęło się gdzie indziej, a konkretnie to w Zamościu. Okazało się, że mieszkańcy nie lubią być oblegani, więc zapłacili okup i oblężenie się skończyło. I teraz sprawy się skomplikowały. Niedługo później Tatarzy wycofali się z armii Chmielnickiego i zaczęły się kłopoty. Sytuacja nie zapowiadała się dobrze dla kozaków, którzy postanowili wycofać się do Kijowa. Brak wsparcia Tatarów oznacza osłabienie armii. W dodatku idzie zima, a Polacy niszczą czterdzieści tysięcy kozaków pod Beresteczkiem. Chmielnicki uznał, że sam sobie nie poradzi i o pomoc postanowił poprosić Rosjan. Po jakimś czasie hetmanat został wchłonięty przez Rosję i rozpoczęła się nowa wojna polsko-rosyjska. W Polsce zrywane są obrady Sejmu z byle jakich powodów i nie udaje się przygotować porządnej obrony. Rosjanie znali polskie słabe i mocne strony dzięki szpiegom i starannie przygotowali się do wojny, wynajmując najemników z zachodu. W maju tysiąc sześćset pięćdziesiątego czwartego rozpoczyna się wielka rosyjska ofensywa na Litwę, złożona z trzech armii, razem liczących siedemdziesiąt tysięcy żołnierzy.
Przestarzałe twierdze, wiele pozbawionych załogi i zaopatrzenia, poddają się Rosjanom. Wojska rosyjskie dokonują rzezi na podbitych terenach. Jednak w końcu przychodzi pomoc. Janusz Radziwiłł i jego dywizja pokonują Rosjan w bitwie pod Szkłowem, ponosząc znacznie mniej strat. Ale jednak nieważne, bo przegrał pod Szepielewiczami. Smoleńsk padł po długim oblężeniu. Armia rosyjska zbliża się do Wilna. Za linią frontu w Rosji szerzyła się epidemia, która dotknęła również wojska. Polacy widzą to i organizują wielką wyprawę na wschód, spotkać się z nowym sprzymierzeńcem, Tatarami, którzy zmienili stronę i teraz pomagali Polakom. Ofensywa nie przynosi skutków i Rosjanie zajmują tereny aż pod rzekę Berezynę. Hetman Radziwiłł bezskutecznie próbował zdobyć miejscowość Mohylew na Białorusi. Jednak kiedy na północy Rosjanie ani drgną, na południu siły Rzeczpospolitej połączone z kawalerią tatarską pokonały Rosjan w bitwie pod Ochmatowem. Pamiętacie Szwecję? No, to uznała, że jak Rosja wygra wojnę, to zbytnio się wzmocni kosztem Polski, więc postanowili pomóc. Jan Kazimierz otrzymał propozycję wzmocnienia armii polskiej. Jednak warunek był jeden. Widzicie, Jan Kazimierz posługiwał się odziedziczonym tytułem króla Szwecji, a prawdziwy król Szwecji, Karol Gustaw, chciał, aby Kazimierz zrezygnował z tego tytułu. Więc Jan Kazimierz miał do wyboru albo przegrać wojnę i nie żyć, albo pozbyć się niczego i razem ze Szwecją sklepać Rosjan. Nie zgadniecie, co wybrał. Karol Gustaw się niemiłosiernie zdenerwował i postanowił wypowiedzieć wojnę Rzeczpospolitej. Witam wszystkich na spotkaniu szlachty. To ja, Janusz Radziwiłł. Pewnie wiecie, że dostajemy sromotny łomot na wojnie z Rosją, Szwecją, Ukrainą i ogólnie resztą świata? No, to teraz mógłbym zwołać pospolite ruszenie i stać się symbolem walki ze Szwedami. Ale zamiast tego zrobię tak. Niech żyje król Szwecji. W Kiejdanach hetman Janusz Radziwiłł poddał Litwę Szwecji, łamiąc Unię Lubelską. Szwedzi tymczasem przez Brandenburgię idą na Wielkopolskę. Praktycznie bez oporu zajmują Gdańsk, Poznań i Warszawę. Król ucieka na Śląsk, a większość armii polskiej kapituluje lub zmienia strony. Wielkie Księstwo Litewskie znajduje się pod okupacją Szwedów.
Szwedzi rozkradają wszystko, co ma jakąś wartość. Pustoszą miasta, palą wsie i terroryzują mieszkańców. Tymczasem w niewielkiej miejscowości Głogówek, gdzie schronił się król, regimentarz Stefan Czarniecki objął przywództwo nad niezależną dywizją i wyruszył na Szwecję, ale nie tak, jak se Szwedzi myśleli. Zaczął stosować taktykę wojny podjazdowej, czyli że atakował odosobnione szwedzkie oddziały, zabierał im zaopatrzenie i zmywał się, zanim ktokolwiek zauważy. Tymczasem Szwedzi rozpoczęli oblężenie Jasnej Góry, gdzie podobno długo się strzelaliśmy, podobno wysadziliśmy Szwedom armatę i podobno wygraliśmy. Zwycięstwo w Częstochowie odbiło się głośnym echem dla wszystkich Polaków. Pod koniec tysiąc sześćset pięćdziesiątego piątego Polacy odbili Nowy Sącz, jednak Rosjanie i Szwedzi nic sobie z tego nie robili. Uznali, że Polska jest na tyle słaba, że można już uruchomić rozbiory. Na te wieści Dania oraz Austria postanawiają wspomóc Rzeczpospolitą i dołączają do wojny. Duńczycy zagrażali stolicy Szwecji, więc Karol Gustaw musiał przerzucić część armii do Skandynawii. Wtedy Polacy zaatakowali i udało nam się wyzwolić Warszawę. W oblężonym Tykocinie umiera Janusz Radziwiłł, a w nieoblężonym Czehryniu umiera Bohdan Chmielnicki i ostatecznie Szwecja kapituluje. Na podstawie traktatu oliwskiego Szwecja obiecuje oddać wszystkie skradzione dobra, a Jan Kazimierz zrzekł się tytułu króla Szwecji. Szwecja skapitulowała, ale jeszcze jest Rosja, z którą po jakimś czasie walki udaje się wynegocjować rozejm andruszowski. A więc w wyniku potopu szwedzkiego straciliśmy jakiś miliard dolarów w złocie, większość miast została spustoszona, straciliśmy ziemię czernichowską i smoleńską, ale za to zachowaliśmy tytuł króla Szwecji na jakieś cztery lata.